Apokalipsa dzień po dniu. Oddaj chwałę Bogu. Bójcie się Boga i oddajcie Mu chwałę, gdyż nadeszła godzina sądu Jego, i oddajcie pokłon temu, który stworzył niebo i ziemię, i morze, i źródła wód. Apokalipsa, rozdział czternasty, wiersz siódmy. Bojaźń Boża to nie wszystko, do czego wzywa nas pierwszy anioł. Mamy również oddawać Mu chwałę. Pismo Święte mówi: drogo bowiem zostaliście kupieni. Wysławiajcie więc Boga w waszym ciele i w waszym duchu, które należą do Boga. Pierwszy Koryntian sześć dwadzieścia. Przeto czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Pierwszy Koryntian dziesięć trzydzieści jeden. Chwalenie Boga dotyczy tego, jak żyjemy. To produkt tego, kim jesteśmy. Jezus powiedział: Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Jan piętnaście osiem. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Jan piętnaście pięć. Zasadniczo chwalimy Boga, gdy charakter Chrystusa jest w nas. My wszyscy z odsłoniętą twarzą wpatrujemy się w jasność Pańską jakby w zwierciadle. Za sprawą Ducha Pańskiego. Drugi Koryntian trzy osiemnaście. W ten sposób Bóg zapisuje swoje prawo w naszych sercach. Podczas gdy świat buduje obraz bestii, lud Boży ma pozwolić Duchowi Świętemu budować w nim obraz Chrystusa. Zauważmy, że jest to działanie dwukierunkowe. My trwamy w Chrystusie, ale musimy też pozwolić Jemu trwać w nas. Dokonujemy wyboru, aby otworzyć nasze serca na Boga, aby On wszedł i wycisnął piętno Jezusa Chrystusa, tego Słowa, na naszym najgłębszym wnętrzu. Biblia dodaje również, że wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej. Rzymian trzy, dwadzieścia trzy. Innymi słowy, kiedy grzeszymy, nie oddajemy chwały Bogu. Istnieje jednak rozwiązanie tego problemu. Jesteśmy grzeszni, ale Chrystus jest bezgrzeszny. Drugi Koryntian pięć, dwadzieścia jeden, Hebrajczyków cztery piętnaście, pierwszy Piotra dwa, dwadzieścia dwa, pierwszy Jana trzy pięć. Chociaż wiele osób uważa inaczej, Biblia stwierdza, że kiedy Chrystus odtworzy w nas swój bezgrzeszny charakter, w naturalny sposób nie będziemy już grzeszyć. Czy możemy zjednoczyć się w modlitwie? Mój Wybawicielu, pomóż mi otworzyć drzwi do mojego serca. Wejdź dzisiaj do niego i zmień mój charakter na Twój obraz.
Do dalszego studiowania. Pierwsza Księga Kronik, rozdział szesnasty, wiersze dwudziesty ósmy i dwudziesty dziewiąty. List do Kolosan, rozdział pierwszy, wiersz dwudziesty siódmy. Pierwszy list Jana, rozdział trzeci, wiersz szósty.